Dzień dobry wszystkim, witam na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł. Zapraszam Was do rozkładu na październik, już na październik. Bardzo takie jesienne czytanie, więc pomyślałem, że pokażę Wam moje książki. Przy okazji możecie podpatrzeć, jak ktoś jest ciekawy, co czytam. Tak, co czytam, żeby wejść głębiej w temat tarota. Krótkie będzie czytanie, słuchajcie. Tylko cztery karty. Rozkład most, ale e, myślę, że właśnie chciałem, pomimo tego, że będzie krótkie, tak, e, to postanowiłem użyć aż trzech talii do niego. E, każda będzie e, dopasowana do konkretnej pozycji. Myślę, że e, świetnie będą się do tego nadawały. Kapitalnie będą sczytywały te energie, bo są jakby predestynowane właśnie do pewnych konkretnych tematów poprzez swój styl, poprzez swoją e, tematykę, mm, jakąś taką unikalną perspektywę, którą każda z tych kart, z tych talii przyjmuje. Mm, więc e, minimalistyczny rozkład, ale myślę, że będzie maksymalistyczny w treści. E, oczywiście zanim przejdę, słuchajcie, do e, rozkładów dla waszych znaków, e, bardzo wam dziękuję za obecność na kanale, za bycie tutaj ze mną. E, zapraszam was oczywiście do zostawiania e, komentarzy mm, pod filmem. Bardzo chętnie zawsze je czytam i, i mega mnie motywują, więc e, możecie dać czadu. <laughs> Zapraszam was oczywiście do subskrypcji, te osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, e, do zalajkowania filmu. A jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to jak zamówić takie czytanie, może znaleźć e, szersze informacje pod, e, pod filmem, w opisie filmu, może wejść na moją stronę internetową albo po prostu napisać na adres mailowy, który znajduje się w rogu ekranu. I co? I przechodzimy, przechodzimy do czytań. Przechodzimy sobie teraz do rozkładu dla ryb. Ryby. Ryby, ryby. <laughs> Pierwsza karta z talii Mother of Crows. Coś ma nas, czegoś ma nauczyć nas, tak? Pokazać, co, przez co trzeba przejść. Czego się nie da, może nie, mm, czego, co, czego się nie da ominąć paradoksalnie, tak? Trzeba zna- znaleźć metodę, żeby zbudować sobie ten most. Właśnie. Most, który będzie potrzebny, żeby nie doświadczyć czego? Zobaczmy. Dziesiątki kielichów. Czy ktoś, ktoś chciałby nie doświadczyć dziesiątki kielichów? Karty szczęścia, spełnienia.
Trudno w to uwierzyć. Ale mm, ta dziesiątka kielichów to jest też taka mądrość, taka świadomość tego, że na nasze życie składają się różne drogi, różne ścieżki emocjonalne. I one nas budują, kształtują jako całość, tak naprawdę. Jesteśmy częścią wspólnoty ze wszystkimi jakby pozytywnymi i negatywnymi konsekwencjami właśnie tego, że tak jest zbudowany człowiek, tego, że tak zbudowane jest nasze społeczeństwo. Um, To jest karta rodziny, więc może to mówić o właśnie o potrzebie odgrodzenia się, ominięcia rodziny, może jakichś niewygodnych tematów, e, które gdzieś tam się pojawiają, być może jakichś zobowiązań. Też można tak to zinterpretować. Um, też mi przychodzi takie, tak, tak, takie słowo jak jakiś niewygodny testament, dziedzictwo. No zobaczmy. W takim razie to jest ciekawe. Jaka jest wasza perspektywa obecna? Tak, ten moment wyjścia. Mamy ósemkę buław, a więc chęć bycia, ja tak to widzę, chęć bycia albo bycie pospieszanym, albo chęć właśnie bycia w innym miejscu jak najszybciej. To znaczy, jeśli ktoś nas pospiesza, to oczywiście też nam się to nie podoba, to też chcemy być jak najdalej. E, nie chcemy już być przy tym, e, bo to jest niewygodne. Ósemka może mówić o, też tutaj o, o być może o, um, o powtarzających się, lecących w naszą stronę oczekiwaniach. Co prawda to są buławy, a nie miecze, tak? Więc nie, to nie są opinie, tylko działania w naszym kierunku, ale ewidentnie mam wrażenie, że to jest jakieś poszturchiwanie was po to, żeby, żeby było szybciej. I teraz, czy ono płynie z zewnątrz, czy mm, wręcz przeciwnie, tak to wy gdzieś to w, sami w sobie budujecie. Poniekąd to już nie ma znaczenia, tak, bo, bo to jest wszystko ze sobą powiązane. Dokąd idziemy? Rycerz kielichów, dokąd zmierzacie? Yy, karta spokoju, karta nadziei, karta świętego Grala. Kogoś, kto um, wie, jak bardzo istotne jest to, aby doceniano jego indywidualność. Też to, że on potrzebuje swojej indywidualnej, swojej prywatnej drogi w życiu. Ma swój własny pomysł na życie, ma swoje własne wartości. To jest chodzenie własnymi ścieżkami, to jest błądzenie nawet po tych ścieżkach. Ale to jest właśnie ten sposób życia, ten, Takie dokonywanie wyborów e, tych swoich ścieżek życiowych, który daje mu poczucie sensu, daje mu poczucie szczęścia, a to jest karta, która mówi o ogromnej potrzebie spełniania się, o ogromnej potrzebie bycia docenionym za to, jakim się jest, a jest się kimś unikalnym. To jest rycerz kielichów, tak? To jest ta właśnie potrzeba em, eksplorowania takich tematów jak wolność, jak indywidualność, jak prywatność. Bardzo zrozumiałe w kontekście tej, tego pospieszania ósemki buław e, i być może tego wpływu e, rodziny. Tak interpretuję tą dziesiątkę kielichów, jako wpływu rodziny, który może być taki e, dominujący, tym krukiem tutaj, nie? Jak, jak taki praprzodek, który dominuje i jakby decyduje o wszystkim, co dzieje się na dole. Stąd ta, ta, ta myśl być może o odejściu. Zupełnie różne energie tutaj są, nie? Między tą ósemką buław, presja, przyspieszenie, już, już teraz musisz to zrobić, już zacznij, bo już właściwie się spóźniasz, jeśli nie biegniesz. A rycerzem kielichów, który idzie w swoją własną stronę, w swoim własnym tempie, zamyślony, zajęty własnymi sprawami. Tak, to jest jego świat, to jest jego świętość, odejście, chęć odejścia od tych zobowiązań. Jak to zrobić, tak? Zobaczmy kartę, która teraz reprezentuje osobę przechodzącą przez most albo sposób, w jaki sprawa zostanie rozwiązana. I co tutaj mamy? <laughs> Cesarzowa. No chyba właśnie potrzebna była taka ziemska energia, stricte opiekuńcza. Tak jakby ta cesarzowa miała wyjść jakby naprzeciw tym oczekiwaniom, temu pędowi i powiedzenia nie, nie. Teraz jest czas spokoju, teraz jest czas szacunku, teraz jest czas tego, żeby być dla siebie dobrym, żeby dbać o swój własny komfort. No mamy piękną tą kartę. To jest taka karta, która przywodzi na myśl dobrobyt, szczęście e, i taką właśnie w pełni opiekuńczą em, energię, która przede wszystkim jest energią dobra, tak? Energią e, empatii, też w stosunku do, do tych wszystkich stworzeń, tak? Którymi się opiekuje. No, cesarzowa jest naturalnie pewnym archetypem Matki Ziemi, tak? I tego, gdzie my wszyscy e, żyjemy i w związku z tym, czemu wszyscy podlegamy. Nasze pragnienia, nasze marzenia i nasze potrzeby są bardzo mocno związane z tym, że jesteśmy istotami, które urodziły się, które zostały stworzone przez Ziemię. Ona, a, i ona w jakiś sposób określa naszą perspektywę.
Eee, karta zaopiekowania się sobą, na pewno w pierwszej kolejności. To jest też karta matki. I pamiętajcie, że pewną funkcją matki, takiej archetypicznej matki, gdzie każdy z nas ją w sobie nosi, w swoich wyobrażeniach, jest nie tylko jakby opiekowanie się dzieckiem, tutaj mi się kojarzy z tym rycerzem kielichów, ale też i jakby dawaniem tych jego potrzeb, ale też jakby tworzeniem pewnego systemu e, takiej podstawowych wartości, tak? Jeśli jesteś pospieszany i czujesz się z tym źle e, i chcesz coś z tym zmienić, to musisz zadać sobie właściwie pytanie, co chcesz zmienić tak konkretnie, w jaki sposób to wprowadzić. Trójka wielkich arkan to jest żywioł ziemi, a żywioł ziemi to jest zawsze konkret, coś niesamowicie stabilnego, coś, co jest też bardzo takie przyziemne w pewnym sensie. I e, myślę, że w tym zalewie wody, który gdzieś was zalewa i jeśli ten rycerz kielichów jest jakimś waszym marzeniem, to was też od środka zalewa i przy tym ognistym, buławowym przyspieszeniu, to ten, ta energia ziemi jest w stanie to wszystko zrównoważyć i właśnie e, powiedzieć: dobrze, skupmy się na konkrecie, skupmy się na czymś przyziemnym, skupmy się na czymś, co możemy zdobyć i możemy mieć tu już i teraz, w tym momencie i będzie na nas działało to trochę jak takie lekarstwo, tak? Trochę jak taka sama opieka. Um, jakaś forma relaksu oczywiście, ale też pamiętajmy, że cesarzowa to jest zbieranie dóbr, to jest obfitość, tak? Więc być może jest to też w jakiś sposób zabezpieczenie um, tej swojej przyziemnej, tej swojej ziemskiej e, strony, która daje ci, która też pokazuje ambicje, bo to jest to, czego nie powiedziałem. E, te karty mówią o ambicji, nawet dziesiątka kielichów, tak, jako ta mistrzowska, tak, ta docelowa jakby karta z dworu kielichów wielkich arkan, też może mówić o ambicji, też może mówić o tym, że jesteśmy już na szczycie tej swojej drogi. Eee, I to jest, więc to, to jest też niesamowicie istotne, tak. Natomiast mamy, mam wrażenie, jakieś takie rozpięcie, taki trochę chaos tutaj. Jakbyśmy właściwie nie wiedzieli, co postawić na górze, kogo koronować, jaką sferę być może mojego życia, jaką część mojej osobowości, jaką część moich pragnień, co z tych pragnień wybrać, co koronować na tą królową, na tą cesarzową, tak? Ehm, I niech ona, niech ona temu rządzi, tak? Niech ona decyduje. Też mi trochę to przychodzi na myśl, ta, ta cesarzowa na górze, że to może być taka sugestia, aby faktycznie dać, dać odpowiedzialność komuś, kto na co to zasługuje. Być może posłuchać czyjejś rady. Kogoś, kto ma wysokie stanowisko, kogoś, kto ma wysoką opinię, a, a, pozycję społeczną.
Albo um, poszukać tej mądrości w sobie, tak? Poszukać tej mądrości też może być, chociaż to już tak moja, bardziej moja sugestia z boku w książkach, bo to zawsze jest, um, zawsze jest dobra droga, żeby szukać mądrości, <laughs> jak zresztą widzicie tutaj po tych książkach w tle, które tak wyeksponowałem, żeby wam <laughs> zasugerować, e, być może. I em, tak, to jest szukanie gdzieś mądrości, bo mam wrażenie, że w sobie jesteście za bardzo zagubieni. Um, I na pewno potrzebujecie pewnej konkretnej konkretyzacji i jakiejś struktury. Bo ten rycerz kielichów, mam wrażenie, że on jest pewnym jakby idealnym wyjściem, ale nie jestem pewien, czy nie, on sam w sobie nie, nie ma za bardzo potencjału do błądzenia. Eee, a to jest zawsze niebezpieczne. No, no to już trzeba mieć taki pewien mm, odpowiednią sytuację, odpowiednią konstrukcję psychiczną, żeby sobie pozwolić na to, żeby błądzić w życiu, bo jeśli gdzieś błądzimy, to zazwyczaj wtedy zawsze uruchamiają się jakieś takie mechanizmy obronne albo takie destrukcyjne cykle nasze życiowe, które, od, jakby, które się nagle uaktywniają i gdzieś, gdzieś i znowu znajdujemy się w tym samym miejscu, w którym byliśmy. Tak może być. Dlatego wydaje mi się, że ta cesarzowa, ona ma pewne rzeczy ustrukturalizować. Być może to jest ktoś, kto ustawi hierarchię, tak jak powiedziałem. Jeśli trzeba kogoś odsunąć, to odsunie. Jeśli trzeba pozwolić, żeby ktoś miał swój głos, mógł powiedzieć coś ważnego, to też ona jakby mu na to pozwoli. To jest ta droga. Być mo- może, może też być tak, że tym sposobem na znalezienie swojego tego indywidualnego głosu, tego, żeby zostać wysłuchanym w grupie, jest właśnie rozmowa mm, osobista, intymna i szczera. Tak? Bo to, to jest związane z tym archetypem cesarzowej. Może, może chodzi o rozmowę z samym sobą. Tak. Wtedy, wtedy to ma służyć przede wszystkim a. opiece i b. uporządkowaniu pewnych rzeczy w swojej głowie. Tak, spowolnieniu też. Bo chyba gdzieś mam wrażenie, że o to chodzi w tym wszystkim, żeby pewne rzeczy zostały troszeczkę zwolnione. Żeby mogły się zadać w swoim tempie, żeby była ta przestrzeń na wdech, na wydech, tak, na zebranie myśli i na poczucie się dobrze w tym miejscu, w którym jestem tu i teraz. Ok, słuchajcie, zostawiam Was z tym. Dziękuję oczywiście tutaj za to, że jesteście ze mną na kanale. Zapraszam do zalajkowania, do zostawienia komentarza pod filmem i do subskrypcji kanału dla osób, które jeszcze tego nie robią. No i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa, pa.